A więc siemandero, dwa kolejne kładziki do straży OSP. CF Moto 1000 zostało w kolorze pomarańczowym oklejone. 850 przemalowana na RAL 3000 i również oklejona, oznakowana i kupa dodatków strażackich. Moi drodzy, gmina Kamesznica i Łaziska, OSP Łaziska, Kamesznica, także jadą sobie za niedługo. Sprzęty przygotowane, dostosowane do straży, czyli na przykład, nie wiem, bumpery, oświetlenia, cuda dziwy, syreny, kufry, osłony spodu w przypadku tego tysiączka, bumpery 850. No kurczę, robimy sobie kładziki dla straży. Luna! Ej, bo zjesz naklejkę i co będą panowie robić? <laughs> A osę masz tutaj, tak? Kurczę, a miałem już powiedzieć, że mucha nie siada. No widzicie, jak to jest? Także zapraszamy jednostki z całej Polski. Mamy już naprawdę sporo projektów zrealizowanych, jeśli chodzi o straże. CF Moto w porównaniu do innych marek, kładów, na przykład, nie wiem, Kanama czy Polarisa, no to jednak wychodzą zupełnie inne budżety, a macie pojazdy sztosowe, CF Moto. Także pamiętajcie, CF Moto, kładowy salon, trzeba wbijać i Kawasaki. Elegancko tu chłopaki wszystko pomontowali, żeby to miało ręce i nogi. Czasem jest tak, że czasem coś strażakom doradzimy, czasem coś odradzimy, bo pomysły są czasem różne, czasem mądrzejsze, czasem mniej mądre, ale zawsze staramy się tak doradzić, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Patrzcie, jakie eleganckie sobie wydrukowałem tutaj podkładki, żeby te lampy były poziomo, a nie tak jak czasem niektórzy kurcze montują, że te lampy świecą zupełnie w powietrze. Także takie podkładeczki wydrukowane, żeby świeciły na wprost ładnie, elegancko. Dobra, już się nie będziemy chwalić. Tak naprawdę to my nic nie umiemy robić. <laughs> O cię panie. Także 850 CF Moto 1000. Dzikie, dzikie, że tak powiem, ryje do najcięższych zadań w terenach górskich nawet, tak, górskich. Kładzior, będą jeździć dobrze? Słyszysz, Kładzior? Dobrze będą jeździć kłady? Aha, a jak? Będą dobrze jeździć. Jak Kładzior zaakceptował, to jest git, także siemandero. A tam kłady, skutery kupujcie. To jest przyszłość. <laughs> Żartuję. CF Moto, co loto, jak złoto.